Na program zaprasza portal Pyrzyce Info. Zacznij dzień od dobrej strony.
Wielkanocny pożar. Czas matur. Święto Konstytucji. dwudziestego czwartego kwietnia, w pierwszy dzień świąt wielkanocnych około dziewiętnastej trzydzieści zauważono wydobywający się gęsty dym spod dachu czteropiętrowego budynku przy ulicy Rejtana w Pyrzycach. Po zgłoszeniu telefonicznym Pyrzycka Straż Pożarna wysłała cztery jednostki gaśnicze. Szybko okazało się, że potrzebna będzie pomoc. Z okolicznych miejscowości przybyło sześć zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej. Ewakuowano wszystkich mieszkańców z dwóch klatek budynku i przystąpiono do gaszenia palących się starych mebli i styropianu złożonego na strychu. Spaleniu uległ dach pokryty blachą oraz składowane pod nim stare umeblowania i sprzęty domowe. Ogień strawił częściowo rury gazowe i przewody elektryczne. W wyniku akcji gaśniczej zalano cztery mieszkania, a w pozostałych powstały zacieki. Wstępnie straty oszacowano na kilkaset tysięcy złotych. Uczniowie klas trzecich liceum i czwartych technikum zakończyli swoją edukację. Teraz przyszedł czas na trwające już matury. W samym liceum ogólnokształcącym maturę pisze prawie stu pięćdziesięciu uczniów. Apel kończący ich edukację odbył się dwudziestego dziewiątego kwietnia. W jego trakcie podsumowano miniony rok szkolny, a wpisem do Złotej Księgi nagrodzono uczniów z najwyższą średnią.
Ten czas, który spędziliście w szko- szkole, mimo wszystko był również dla Was jeszcze takim czasem przedłużonego dzieciństwa, beztroski. Za moment wyruszycie w dorosłe życie. Przed Wami świat stoi otworem. Wykorzystajcie wszystkie szanse, które są przed Wami.
Uroczystość występami artystycznymi urozmaicili uczniowie młodszych klas, między innymi Jarosław Kujawa, Julita Wudarczyk i Wojciech Zaremski.
Marzeń. Gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć. Gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko może zdarzyć.
Zdarzyć się. To nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją się. Armią kolorów otaczają cię z każdej strony.
Dziecka płacz przez sen, gorzki smak jej łez. I ta myśl, by to godnie przeżyć. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie rozwieje się, a nasze nie.
Moja szkoła jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą.
Nagrodę dyrektora za działalność na rzecz szkoły i miasta otrzymała była przewodnicząca samorządu uczniowskiego Sandra Więckowska. W dalszej części uczniowie pożegnali swoich wychowawców i odebrali świadectwa. Trzeciego maja bez wielkich uroczystości obchodziliśmy Święto Konstytucji. Okolicznościowa msza została odprawiona w kościele świętego Ottona. Po niej między innymi przedstawiciele władz złożyli wiązanki pod tablicą w kościele i pod pomnikiem Konstytucji przy ulicy Ogrodowej. Uroczystości trzeciego maja nie mają takiej oprawy jak choćby Święto Niepodległości czy rocznicę zakończenia walk o Pyrzyce. Pomnik u zbiegu ulic Ogrodowej i Wojska Polskiego powstał z inicjatywy Stronnictwa Demokratycznego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wcześniej na głazie była tablica poświęcona Janowi Knipstrofowi. Pomnik odsłonięto ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Po wojnie tablica zaginęła.